Hej, witam na moim kanale. Zazwyczaj nie robię żadnych wstępów, tylko od razu przechodzę do sedna filmiku. Dziś jednak będzie troszeczkę inaczej. Po pierwsze, bardzo chciałam Wam podziękować za subskrypcję, ponieważ jest już nas ponad pięćset i dzięki temu pojawiła się też zakładka Community na moim kanale, na której to zamierzam mieć z Wami trochę więcej interakcji, ponieważ komentarze często się gdzieś gubią, zwłaszcza trudno jest mi znaleźć Waszą odpowiedź na moją odpowiedź na Wasz komentarz, dlatego myślę, że w tej zakładce Community będzie nam po prostu łatwiej, a tych, którzy mnie stale oglądają, a jednak nie subskrybują, serdecznie zachęcam do tego, żeby jednak to zrobili. Mam taki fajny podgląd na kanał, gdzie widać, jaki procent moich widzów nie subskrybuje, jaki z nich powraca, więc wiem, że sporo z Was wraca, ale jednak nie subskrybuje. To nic nie kosztuje, także zapraszam do subskrypcji. A teraz przechodzę już do sedna filmiku. Dziś porównywać będę dwa podkłady Toma Forda, mianowicie Traceless Soft Matte Foundation oraz Shade and Illuminate Soft Radiance Foundation. Oba te podkłady mam w swojej kolekcji kilka miesięcy, ten Shade and Illuminate trochę dłużej niż ten matowy. Natomiast używając ich zauważyłam, że są do siebie bardziej podobne niż by się wydawało z opisów, ponieważ ten podkład w teorii jest matowy, ten w teorii jest rozświetlający. Wydawałoby się więc, że będą od siebie bardzo różne. Ja natomiast Wam dzisiaj pokażę, że wcale tak nie jest. Opowiem Wam o każdym z nich, każdy nałożę na pół swojej twarzy. Następnie dokończę sobie makijaż poza kamerą, ale wrócę do Was pokazać, jak wygląda skończona twarz po już całkowitym nałożeniu makijażu i jak te podkłady wyglądają w połączeniu z innymi produktami. Nie będę robić testu trwałości, ponieważ żaden z nich nie ma z tym problemu. Oba utrzymują się na mojej suchej cerze cały dzień i pod koniec dnia wyglądają tak samo, więc nie widzę po prostu sensu powracania tutaj za dziesięć czy dwanaście godzin. Także zaczynajmy. Zacznę może od takich ogólnych informacji w ogóle, ile te produkty kosztują, gdzie można je dostać, a następnie przejdę już do opisu poszczególnych tych podkładów. Produkty Toma Forda można oczywiście dostać na oficjalnej stronie marki, natomiast jeżeli chodzi o produkty nielimitowane, należące do tej podstawowej oferty marki, to najlepiej kupować je w outletach. I mówię tutaj o sklepach The Cosmetics Company Store, które zajmują się sprzedażą produktów Estée Lauder po bardzo obniżonej cenie, takiej minus pięćdziesiąt procent. Ja akurat swoje podkłady kupiłam w tym sklepie w Stanach Zjednoczonych, natomiast wiem, że w Polsce również są te sklepy. Wiem, że działają też prężnie na Instagramie. Zawsze jest tam numer telefonu, pod który można zadzwonić. Oferują też wysyłkę do domu, także działa to poniekąd jak sklep internetowy, ale przez Instagram. Produkty w tych sklepach są jak najbardziej oryginalne, przynajmniej ja nigdy nie miałam problemu. Jedyny w sumie minus, jaki zauważyłam kupując w tych sklepach, to to, że oczywiście nie mają dostępnego całego range'a podkładów i wybór kolorów jest bardzo ograniczony. Ja swoje podkłady kupiłam tak trochę na oko, tak jak mówię, nie było za bardzo wyboru kolorów, ale byłam tak bardzo ciekawa formuły, że uznałam, że za minus pięćdziesiąt chyba wtedy było, czy sześćdziesiąt procent. Warto spróbować i najwyżej, jeżeli się w tym podkładzie zakocham, to będę polować na mój kolor, a jak się okaże, że nie jest to taki wyjątkowy podkład, no to Przynajmniej dużo nie stracę. Zacznę może od tego podkładu Shade and Illuminate. To jest podkład, który na stronie Toma Forda kosztuje sto pięćdziesiąt dolarów. Ja z pewnością nie dałam za niego aż tyle. Wydaje mi się, że dałam koło siedemdziesięciu, także mogło to być pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent. Marka określa go jako podkład rozświetlający ze średnim do pełnego krycia. Ma on w sobie też S P F pięćdziesiąt, aczkolwiek przyznam Wam, że ja na S P F zupełnie nie patrzę w takich produktach, ponieważ musielibyśmy naprawdę bardzo dużo tego produktu nałożyć, żeby jakikolwiek efekt był. Dlatego warto polegać raczej na kremach S P F niż podkładach czy pudrach, różne rzeczy widzę. Jeżeli chodzi o kolor, ja mam go w kolorze jeden przecinek pięć cream. Buteleczka jest przepiękna. Jest to szkło, więc jest on całkiem ciężki. Pod skuwką mamy pompkę, także wszystko, co potrzebujemy, tutaj jest. Nie wiem co prawda, co zrobię, jak ten podkład zacznie mi się kończyć, ponieważ przez ten kształt opakowania, no i to, że jest to szkło, nie wyobrażam sobie, jak wydobędę stąd te pozostałości produktu. Da się oczywiście to odkręcić i pompeczka wychodzi. Natomiast mówię, kształt tej butelki jest taki, że choćbym nie wiem jak się starała, no to ciężko będzie mi wyjąć produkt tutaj ze ścianek. To, co dosyć mocno odróżnia ten produkt od tego podkładu, to zapach. Zapach tego podkładu jest naprawdę bardzo mocny. To nie jest dla osób o wrażliwych oczach, czyli ja. Jeżeli macie jakieś wrażliwości, czy nie daj Boże alergie na perfumy zawarte w podkładach, to może nie być produkt dla Was. Moje oczy na pewno są wrażliwe, często mam jakieś reakcje na zapachy w produktach, które nakładam w okolicy oczu i mnie dosyć długo zajęło zorientowanie się, że jest to właśnie ten podkład, który powoduje tą reakcję. Natomiast w tym momencie jestem tego całkowicie pewna. Wykonałam multum testów, zmieniając każdy pojedynczy produkt, który używam na twarzy i to był jedyny wspólny mianownik. Tego nie będzie widać teraz, jak nałożę ten podkład, ponieważ ten zapach czuć oczywiście podczas nakładania, natomiast zanim ten makijaż cały twarzy wykończę, ten zapach się ulatnia. Natomiast musi pozostawać w jakiejś mikroilości, ponieważ w ciągu dnia widzę wyraźnie, że cienie tutaj z zewnętrznej części oka mi się ścierają, pojawia się czerwona plama i oczy troszeczkę mnie szczypią. I ja w zeszłym tygodniu zrobiłam sobie taki test, że nałożyłam właśnie te dwa podkłady, każdy na pół twarzy, bo byłam ciekawa właśnie, jak jest z tym zapachem i wyobraźcie sobie, że zareagowało mi jedno oko, właśnie to, na której stronie był ten podkład. Także ja więcej dowodów już nie potrzebuję. Oczywiście staram się ten produkt zużyć. Czy sto pięćdziesiąt, czy siedemdziesiąt to jest naprawdę bardzo dużo pieniędzy za podkład, także na pewno go zużyję. To jak próbuję się ratować, to nakładać po prostu bardzo cienkie warstwy tego podkładu. Zwłaszcza tutaj w tej okolicy to nakładam po prostu jedną cieniutką i bardziej skupiam ten podkład na żuchwie, na brodzie i wydaje mi się, że to pomaga. Natomiast zdecydowanie drugiej buteleczki tego produktu nie kupię, właśnie ze względu na zapach. Poza tym ma naprawdę przepiękne wykończenie. Może w ogóle zacznę o tym mówić, jak będę nakładać go na twarz, bo, bo ciągle zapominam o tym, że nie mam nic na twarzy. Jeżeli chodzi o konsystencję, jest to dosyć lejący podkład. Nie jest może aż tak lejący jak na przykład Pat McGrath czy Lisa Eldridge. Natomiast zdecydowanie jest po tej lejącej się stronie.
I nałożę go może na tym policzku, będę używać pędzla. Skórę mam nieco zaczerwienioną, ale to normalne. O, i właśnie teraz zaczynam czuć ten zapach. Także pozwolicie, że nie będę podjeżdżać tutaj bardzo blisko pod oko. E, tutaj tą niedoskonałość zakryję sobie już samym korektorem. Natomiast tu, gdzie mogę, dołożę jeszcze podkładu. Zapach ma naprawdę bardzo silny. To jest na pewno najmocniej perfumowany podkład, jaki mam w kolekcji i chyba jaki kiedykolwiek próbowałam. Jeżeli chodzi o krycie, rzeczywiście jest ono średnie. Mogłabym dobudować do mocnego, aczkolwiek nie chcę ze względu na zapach. Tutaj mam nadzieję, że widzicie, nie przykrył mi do końca czerwonego policzka. Próbowałam tutaj nadbudować tego krycia, natomiast no, nie udaje się. Natomiast to jest też kwestia tego, że nakładam dzisiaj pędzlem. Jeżeli wzięłabym gąbkę, to krycie byłoby lepsze. Powiem jednak wprost, że nie mogę żadnej znaleźć. Swoją poprzednią musiałam wyrzucić, bo już była totalnie zużyta i, i wydawało mi się, że mam coś w zapasie, ale nie mam, także pędzel. Jeżeli chodzi o wykończenie, jest to na pewno wykończenie takie rozświetlające, tak zwane skin-like. Nie świecę się jakoś bardzo mocno, natomiast widać, że ta skóra jest ładnie rozświetlona i nie jest w żadnym razie jakaś płaska czy, czy matowa. Także wykończenie bardzo mi się podoba. Krycie jest ok, ale gąbką, natomiast zapach przekreśla to wszystko. Bardzo podoba mi się też opakowanie, jest bardzo luksusowe, ciężkie. Jedno z lepszych, tak pod względem wizualnym, jakie posiadam w swojej kolekcji. Natomiast zapach niestety przekreśla wszystkie te pozytywy i sprawia, że produkt nie jest dla mnie zdatny do użycia. Dlatego przejdę teraz do drugiego podkładu, który nazywa się Traceless Soft Matte Foundation i to ma być podkład nawilżający, długotrwały, również średnie do pełnego krycia. Ma też nieco blurować nasze pory. Ja początkowo nie byłam zainteresowana tym podkładem, zobaczyłam słowo mat, mówię nie, moja sucha skóra się z tym nie polubi, nie ma szans. Natomiast któregoś razu zauważyłam właśnie ten produkt w sklepie The Cosmetics Company Store i ten podkład oryginalnie kosztuje dziewięćdziesiąt dolarów, tam mogłam go dostać poniżej pięćdziesięciu. Chyba nawet bliżej było czterdziestu niż pięćdziesięciu dolarów, co tak naprawdę jest już ceną zbliżoną bądź nawet niższą od innych wysokopółkowych podkładów, jakie posiadam, typu Pat McGrath, Makeup by Mario, Laura Mercier, ten najnowszy, który kupiłam. Byłam więc skłonna zaryzykować i naprawdę bardzo się cieszę, że to zrobiłam, ponieważ ten matowy podkład jest dla mnie lepszy niż ten rozświetlający. Ale od początku zaczniemy od butelki. Ona ma dosyć takie fikuśne otwieranie na górze. Należy przekręcić tutaj tą górną część, aby ukazała nam się pompka. I jeżeli spojrzycie tutaj na dół opakowania, to jest jedno z tych opakowań, które podnosi nam produkt w miarę zużycia.
Czyli bardzo przyjazne osobom, które lubią zużyć produkt do końca. Nie jest to już jednak szkło, jest to w plastik. Mimo wszystko nadal wygląda według mnie dosyć luksusowo, zwłaszcza ten taki frost efekt na opakowaniu jest bardzo przyjemny dla oka. Natomiast przez to, że jest to opakowanie plastikowe, jest on naprawdę znacznie lżejszy w porównaniu do tego. Oba zawierają tyle samo produktu, czyli trzydzieści mililitrów. I jeszcze nie wspomniałam, że ja mam go w kolorze zero kropka trzy Ivory Silk, czyli sporo jaśniejszy niż ten poprzedni. I znowu jest to kwestia tego, że taki był, a nie inny wybór w sklepie, kiedy tam byłam. Ten podkład również ma lejącą się konsystencję, natomiast mam wrażenie, że bardziej niż ten poprzedni. Że tak dla porównania już pokażę je oba. Z tej strony mam tą wersję matową, Traceless Soft Matte, a z tej mam ten Shade and Illuminate Soft Radiance Foundation. Także nawet po tej prędkości spływania podkładu widzicie, który jest bardziej wodnisty, a który mniej. I żeby nie marnować produktu, nałożę sobie tutaj to, co nałożyłam na rękę jeszcze po tej stronie. I łapię za czysty pędzel, żeby nie było. To są takie same, ale <laughs> to jest świeża sztuka. I nakładam teraz ten drugi, matowy, na drugą stronę twarzy. Tutaj również rumieńce już dosyć mocne, że nie, nie jestem pewna, czy sobie z tym poradzi. Wyjątkowo naprawdę dzisiaj mam czerwone poliki. Aż tak to, aż tak normalnie czerwone nie są. I kwestia pierwsza, czyli zapach. Zapach jest. W dalszym ciągu jest ten zapach. Nadal nie powiedziałabym, że należy on do takich lekkich zapachów. Natomiast w porównaniu z tym rozświetlającym podkładem, tutaj już jest dużo lepiej. Dalej ten zapach czuję, dalej moje oczy nie są w pełni zadowolone, ale zazwyczaj nie powoduje to przynajmniej jakichś podrażnień czy łzawienia moich oczu. Aczkolwiek szczerze przyznaję, że jest blisko. To nie są podkłady dla każdego. Jeżeli chodzi o krycie, wydaje mi się, że poradził sobie lepiej niż ten rozświetlający podkład. Tutaj również widzieliście, że miałam dosyć mocno czerwone policzki, a jednak, no przynajmniej w lusterku ja tej czerwoności już nie widzę. Tutaj jeszcze ona trochę przebija. Dobór kolorystyczny jest koszmarny. Ten podkład jest zdecydowanie jaśniejszy niż ten. Lepiej się czuję w tym kolorze. Natomiast przyznam, że w kontekście robienia testu na twarzy, gdzie na każdym policzku mam co innego, jest to całkiem wygodne. Trochę Was teraz zbliżyłam, żeby pokazać, jak wyglądają na twarzy z bliska. Także przypomnę, tutaj ta wersja matowa, natomiast tutaj wersja rozświetlająca. Wykończę teraz makijaż, pokażę Wam, jak to wygląda w połączeniu z innymi produktami, no i podsumuję swoje myśli.
I makijaż skończony. Do jego wykończenia użyłam kilku produktów z mojego projektu sto użyć. Jako pudru użyłam tego z Dua Patricka Ta, tego na dole. Jako bronzer było Rare Beauty w kolorze Power Boost, również z mojego projektu. Róż to również Rare Beauty w kolorze Hope. Tak samo zresztą jak usta, zostając już przy Rare Beauty, kolorek Strong. Na to błyszczyk z Fenty Beauty w kolorze Hot Chocolate. Na oczach mam tą malutką paletkę z Rare Beauty, którą Wam pokazywałam w teście tej marki. Brązowy liner od Huda Beauty oraz maskara z Benefitu, ta Bad Gal Bang. Rozświetlacz oraz wewnętrzne kąciki zrobiłam tą paletką Pat McGrath, tą paletką rozświetlaczy. Głównie używałam tego środkowego, ale tak tyci tego różowego również na skroniach. I to chyba wszystko, co użyłam w międzyczasie. Przechodząc do podsumowania tych produktów, wydaje mi się, że wygrany jest dosyć oczywisty. Wygrywa ten, czyli Traceless Soft Matte Foundation. I powiem Wam, że nie chodzi tutaj głównie o ten zapach, chociaż również jest to no, dosyć znaczący czynnik, ale też o całokształt. Bardziej podoba mi się formuła, takie bardziej wodniste, mniej kremowe formuły są przepiękne dla cery suchej. Z kryciem dzisiaj poradził sobie lepiej, ale tak jak mówię, to jest trochę kwestia tego, że używałam pędzla. Wykończenie o dziwo też bardziej preferuję tego podkładu. Nie jest to taki tępy mat. Mam wrażenie, że trochę bardziej bluruje, ale także patrząc na to pod takim względem bardziej technicznym, opakowanie jest nieco lepiej przemyślane, przez to, że ta pompka się podnosi i zużywamy cały produkt. Nie jest też ta buteleczka taka ciężka, więc jeżeli często podróżujemy i chcemy wziąć sobie ją w podróż, to również będzie bardziej przyjazna. No i na koniec oczywiście cena też robi swoje, tak? sto pięćdziesiąt versus dziewięćdziesiąt, nawet nie licząc żadnej zniżki, to już jest duża oszczędność, a odliczając od tego pięćdziesiąt procent, to naprawdę jest to koszt przeciętnego podkładu wysokopółkowego. Także w tym wypadku Tom Ford już nie brzmi tak strasznie. Czyli tak ogólnie mówiąc, po prostu lepiej leży na mojej twarzy, nie powoduje łzawienia, łatwiej go też dostać. Przynajmniej u mnie w Kanadzie ten jest w stałej sprzedaży w Sephorze, tego ciężko dostać, ale tak jak mówię, The Cosmetics Company Store jest najlepszą opcją, jeżeli chodzi o produkty dostępne w stałej ofercie Toma Forda. I to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik był pomocny. Kilkoro z Was zostawiało komentarze, że jesteście ciekawi tego porównania i nie jesteście pewni, który wybrać. Dajcie mi znać w komentarzu, czy teraz już wiecie oraz czy są inne produkty tej samej marki, które chcielibyście, żebym porównała. Jeżeli mam je w swoich zasobach, albo przynajmniej jeden z nich, to bardzo chętnie coś takiego zrobię. A tymczasem już naprawdę kończę. Życzę Wam przemiłego dnia bądź wieczoru i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!